Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta. Warsztaty w obozowisku łowców mamutów w atelier. Otrzymałem zlecenie od któregoś z, z młodzieży. Dziadku Pawle, zrób e, ozdobę trzonka siekiery. Gdzie ją, kurde, położyłem? A, leży. Gdyby nie moja żona. Więc gdybyśmy zrobili coś takiego w drewnie, to ja nie wiem, jak ktoś, kto miałby taką siekierkę i ciachałby nią dłuższy czas, no to po prostu by sobie porobił pęcherzy od, tych, od tej faktury. W związku z powyższym postanowiłem siłą i godnością osobistą zrobić a, coś takiego. Oczywiście nie bierz pod uwagę, nie bierzemy te, tej, bo to moja wnuczka ćwiczyła pokorę. Chodzi o tą właśnie, jak widzicie, jest to wypalone. Oczywiście można robić to kolbą do lutowania, ale też można robić takim profesjonalnym, półpro, to jest półprofesjonalne urządzenie zwane pirografem. Pi, pirografia to jest właśnie technika robienia obrazków na drewnie poprzez użycie wypalarki, czyli pirografu. Takie coś, które trzymam w prawicy, jest do kupienia w sklepie dłuta kropka p l w cenie sześćdziesięciu pięciu złotych. Można sobie to <clears throat> trzepnąć. Oczywiście takich jest cały komplecik w cenie bodajże trzydziestu złotych do kupienia. Nawet stemple są do wypalania. Różne gwiazdki, wężyki i tak dalej. Tak można sobie ps, po prostu tylko przykładać bez... Dla mnie jako <clears throat> dla plastyka zawodowego takie wypalanie to trochę jest upierdliwa rzecz, ponieważ jak robiłem te próbki, to trzeba robić tak, jak amatorzy robią rysunek. A na studiach byliśmy tępieni. Co to za siano jest?
To jest ta kreska. Nie jest jednolita linia, tylko jak ktoś <laughs> boi się rysować, to właśnie ro- robi w ten sposób, że żmędzi tym, tym węglem albo ołówkiem w ten sposób, zamiast po prostu postawić jedną zdecydowaną linię. Oczywiście mo- może to być wolno robiona linia, ale może być też szybciej położony kreska, żywa. Można przycisnąć i później zmniejszyć nacisk. Tutaj trzeba po prostu być upierdliwym staruszkiem, który po prostu raz, że <clears throat> ściboli to, bo to się musi wypalać, czyli trzeba trzymać troszkę na tym drewnie, żeby powstał ślad. A dwa, strasznie upierdliwe są słoje drewna. Tu widać takie, takie przerwa ciemne, przerwa ciemne. <clears throat> Chodzi o to, że przyrost zimowy jest twardszy, przyrost letni miększy. Tam, gdzie jest przyrost letni, to jest po prostu e, e, bardziej wypalony, a zimowy przyrost jest. I to jest też upierdliwe. No ale cóż, można sobie ćwiczyć charakter. To jest robinia akacjowa, czyli drewno włókniste, które kurczę blade pozostawia. Właśnie jest strasznie upierdliwe, jeśli chodzi o rysowanie pirografem. Załóżmy, że taka wzięta niby z malarstwa Indian północnoamerykańskich, coś niby <clears throat> niby e, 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 to, mówię o tym, łapacz deszczu, łapacz snów, coś niby wikingowska jakaś ozdóbka. No i tak sobie można jechać. Widzicie, to wcale niełatwo się to robi. Najprostsze to jest po prostu, najprostsze to jest po prostu. <laughs> Aha, zagadkę mam dla was, drodzy moi. Dlaczego dziadek zawsze siedzi w tym debilnym berecie? Proszę zgadnąć.
<clears throat> Zakładam, nigdy nie, nie y, robiłem y, takich wzorków na siekierkach, bo po prostu tego nie robiłem. Sama de- dekoracja sam, samej struktury drewna po prostu mnie zadowalała. A poza tym, no przecież to musi być gładkie, żeby nie odparzało dłoni. Więc po jaką cholerę robić jakieś pierdółki? No ale było zlecenie i sam jestem teraz zainteresowany, w jaki sposób będę użytkował taką siekierkę. Czy podparzę sobie dłonie. To jest strasznie stara siekierka. E, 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 e. Tu są jakieś symbole. Widać jakieś siedemset gramów ciężar siekierki. Strasznie było. Ktoś tutaj napierdzielał młotem. E, e, musiałem to wszystko zeszlifować dookoła, bo tu grzyb się taki zrobił. To jest bardzo niebezpieczne, bo raz oberwałem czymś takim w kuźni, kiedy trzymałem po pomocnikowi kowala, trzymałem oczywiście jako gówniarz, pomocnik tego kowala niewiele starszy ode mnie i usiłował odciąć z takiego płaskownika śrubę. No więc płaskownik ja trzymałem i on meslem obcinał i nagle poczułem uderzenie. Jakoś już nie pamiętam, jak ja to trzymałem, że wbiło mi się w pachę. Patrzę, co się dzieje. Poczułem ból i zaczęła cieknąć krew. Kurczę blade, o co chodzi? Więc oglądałem, skąd ten opiłek, jakiś tak drzazga tego, z tej stali, tego, tego metalu, z, z tego przecinaka, z tego grzybka przecinaka. Młody uderzył krzywo młotkiem i to się odłupało i rąbnęło mnie pod pachę. Poszedłem do domu i cążkami ciotki, mojej matki chrzestnej, wyciągałem to cholerstwo w lewym tym, pamiętam. To, ja wiem, wlazło chyba ponad półtora centymetra tego, poza, poza ten oś obrotu tego, tych cążek, obcążek, czy jak to, cążek. No i tak można sobie, siedząc przy kominku albo przy <laughs> ognisku, to raczej chyba, że masz jakiś kawałek drutu i możesz sobie po prostu robić to jakimś żelastwem przy ognisku. Ale bądź, bądź pewien, że będziesz troszeczkę musiał się uspokoić. Może to jest dobre właśnie na uspokojenie serc naszych wędrownych.
Nie wiem, bo mniejszy synek zabrał, zabrał kolbę do lutowania i nie mogę zaprezentować właśnie kolby. Sądzę, że kolba w waszym posiadaniu jest częściej niż taki pirograf. Ja sam pirograf. To się niedawno dowiedziałem, jak to się nazywa. Bo kupiłem to już, ja wiem, jakiś no ładnych parę lat temu, ale z tego w ogóle nie korzystałem. I trzeba opanować drżenie ręki. No idzie mi coraz lepiej, jak widzicie. Czyli trzeba <clears throat> trening czyni mistrza. Ciekawe, co by było, gdyby to ostrze było takie jak w kolbach. Takie jak stępiona siekierka. Bo tu ostrze jest stępiony gwóźdź. Typu stępiony gwóźdź. Takim ostrzem łatwiej było posuwać po drewnie niż takim czymś okrągłym. No ale nie chce mi się iść po drugi, bo mam takich kilkanaście takich przystaweczek do pirografu, w których jeden jest właśnie taki spłaszczony gwóźdź, nazwijmy. Czyli trzeba robić bardzo powoli, co mnie jako człowiekowi raczej temperamentnemu i mającemu do czynienia z zupełnie innymi narzędziami, troszeczkę nie w smak. Bo jak siekierką, no to trzeba machnąć za ucho, albo, ale trzeba zawsze ciupnąć, trzeba jakoś uderzyć. Natomiast tutaj trzeba upierdliwie. No są kawałki, gdzie fajnie idzie, są kawałki, gdzie O, i to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. <clears throat> No tak. Pamiętajcie o zagadce. Przypominam, siódmy, dziewiąty to jest termin moich warsztatów u mnie. Można takie rzeczy sobie zrobić. Jak teraz przesuwam dłonią po tym, tym, to nie czuję dyskomfortu, czyli kurczę, to jest dobry, dobry sposób na ozdabianie siekierki. Tutaj dokończę jutro. To było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Siódmy, dziewiąty luty.